Siemanko, z tej strony gGorng, oglądacie właśnie dziesiąty odcinek serii Let's Play Gothic dwa z gGorng. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, musimy ubić jeszcze dwa smoki, oko oczywiście mamy naładowane i tak dalej.
Lepiej.
Pozbyłem się syfu, zakuła się Tandora, sprzedałem to gówno między odcinkami.
Tak mi się właśnie wydawało.
No cóż, czas wybrać się na kamiennego smoka, który jest dobrze znanej z poprzedniej części gry Górskiej Fortecy.
I tak nic nie zmienisz.
Spotykamy się na moście do fortecy, żeby nie przedłużać odcinka, też będzie króciutki.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
dziesięć P N ów jest dwadzieścia. Spróbuję tam się dostać na turce szybkości, albo orku wybić.
Tak dalej być nie może. To było oczywiste od dawna.
Jak się już spotkamy na moście do tej fortecy, nie miał sto procent kryta, wiadomo, wykorzystam te P N-y, co mam. To dobra, do zobaczenia w ustalonym miejscu.
To się kiedykolwiek zmieni?
I dobra, tak jak mówiłem, jesteśmy w fortecy. Uf. Mała armia orków i jeszcze ludzi ubita. No, prawie cztery levele dobite. Do tego mamy sto procent, to teraz łatwiej jest. Od razu jak zaczynałem tę armię bić, to było sto procent. Naprawdę ułatwia grę. Chyba harpie. Tu też trzeba co chwilę zapisywać. Od razu do smoka nie pójdziemy. Jeszcze wam pokażę, co tutaj jest dokładnie. O nie. Może tu przyleci? Chodź tu, kurwa, piekło. Mamy lepsze kuszy, też dwie, bo jedna była w jaskini. No chodź. A to spierdalaj. To on się później zajmie, a my idziemy. O kurwa. No te golemy kamienne są twarde. Czy będziemy mieli w grze nadmiar P N-ów, to zgadnijcie co na dworze Idlora, to pójdziemy. Już teraz możemy do maksa siłę wbić. Właściwie jeszcze nie, bo nie ma tu nauczyciela. Dopiero po zabiciu smoków i powrocie do Khorinis. Ale to zresztą szczegół. Tu warto sobie wyczyścić. Tam jest demon, tam może być groźny. Kurwy na ziemię złazić. Musi podczas ataku, przecież to nie może w powietrzu.
No kurwa, my weszliśmy wyżej, to to gówno. Zara cię zwalę. Na dwadzieścia pięć z ręki to nie jest tak mało, no jak jeszcze człowieka ubiliśmy, to i targie. Tu nie ma co się bawić z tym gównem. Tu jest ciemno od razu. Też znowu do rana się wyśpimy. Tylko tam jest demon, jak dobrze pamiętam. A w G jeden pamiętacie? Dwa szkielety czy trzy? Cholerne bydle. Ła, nie jest łatwy przeciwnik. Ej, czekajcie. Już to ubiję bez was, spotkamy się tutaj już w dzień. Okej, mamy już dzień. Udało się ubić mi tego demona ledwo, ale udało. Rozpoczynamy dalszy exploring fortecy, którą i tak dobrze znacie. Tutaj będzie chyba jeszcze jakiś jeszcze człowieka, bo nic nie będzie. Nie, jest jeden. O. Nie powinno być katowskiego toporu. Chyba że on tylko w nocy kruka jest. No nie jest. Dobra broń, ale w drugim rozdziale byśmy raczej tego gówna... No może przy dużym szczęściu... Ej, czekajcie ze dwóch na chwilę. No dobrze, teraz już bez przeszkód raczej. Możemy bić tego smoka. W ogóle dojść do niego. Bez przeszkód typu, że pisałem jakieś dwadzieścia minut czy pół godziny na G G, ale dobra. A może i nie? Nie no, znowu fail. Jakim cudem te jaszczuroczłeki żyły? I znowu muszę wyjść odpisać. Szczególnie jak piszę z Asią i nie chcę, żeby się obraziła, że nie odpisuję. Dobra, chyba teraz już będzie bez fail i znowu ponad dwudziestominutowa rozmowa na G G, ale to szczegół. Złote wrota już wyszły. No tak są serwery przeciążone. Bo dużo osób pobiera widocznie. Jak dobrze, że ja w betę grałem i oczywiście jest tego let's play przecież, który oglądaliście. Że nie muszę się martwić, że mi się dwie czy trzy godziny pobierał plik i większość linków nie działa, tylko torrent działa. Pobiera prędkość skacze od czterdziestu do trzystu kilobajtów na sekundę, a przecież pobierają się pliki z prędkością trzy przecinek sześć mega na sekundę. Ale jak widać, że jest przeciążone, jeszcze mało sedów. No cóż.
Jaka dziwna jest ta.
sześćset mega ma ponad mod, tamten miał niecałe sześćset, to widać, że coś zmienili. Właśnie sobie przetestuję co, ale raczej nie będę robił let's playa drugi raz z tego samego, bo to nie ma sensu najmniejszego. No a co, już tak szybko tu wyczyściliśmy? No jak fajnie. Nic innego nie zostaje nam jak zapisać.
Będziesz miał dom.
I się uleczyć oczywiście.
Dlaczego może tam płynąć?
Ten toporek też się sprzeda katowski. To fajnie wygląda broń, ale liczy się atak, a nie wygląd.
Ty od razu mi to mówisz.
No znowuż, kurwa mać! Jebany harpie, kurwiający to jest. Ja nie będę się tu bawił. Jak sporo je bije z tej kuszy. No chyba, że nie trafiam.
Za dwa lata. Będę taki stary. Zostaję tutaj.
O, ups. No i znowu się zaczęło. Nie no, sorry, że ten odcinek tak wyjdzie, ale chyba nie macie mi tego za złe. W końcu nie jest jeszcze tak źle. Wy aż tak tych cięć nie widzicie. Dobra, teraz już nie będzie faili na serio. No, a się musiała kończyć. I już się będę z nią pisał, bo już jej nie ma na G G. Czyli już faili nie będzie. Przynajmniej na ten odcinek.
Miał na sobie zielony t-shirt i spodnie nogą.
Właśnie pobieram Złote Wrota. Obiecałem jej, że to jej uploaduję na chomiku, bo jak mówiłem, to jest tak przeciążone, że nie da rady tego normalnie pobrać. To mówiłem, że trzy godziny pobierało. Tak prędkość skacze i się wolno pobiera.
Nic go nie ma. Znajdę.
Ale to uploaduję na chomiku i swojego dam jej dane do konta i sobie się pobierze. Zresztą wcześniej nie wspominałem. Czas zatłuc kolejnego smoka, co też nie będzie takie łatwe. Tu jeszcze mogą być jakieś jaszczuroczłeki, nie pamiętam. Nie ma, a więc zapisujemy i pora na napierdal. Smoczka. Oko mamy założone, co to widać. Ostatek plus o piętnaście zwiększone. Oczywiście obrona.
Znalazła lepsze miejsce.
Jeszcze jeden zadufany w sobie karzeł, który ośmielił się wspiąć na moją skałę.
A ja se fajkę odpalę, niech te dialogi leci.
Ach, ludzie, tacy waleczni i tacy wątli. Wypatroszę cię i rzucę twoje wnętrzności ścierwojadom.
Nie tak szybko. Mam tu oko i nosa. Odpowiesz mi najpierw na moje pytania.
Pytaj więc!
Kim jesteś?
Nazywam się Pedrakan. Jak cię dopadnę, obedrę żywcem ze skóry.
Jasne.
Który z was, smoków, jest najpotężniejszy?
Czerpiemy naszą moc z żywiołów waszego świata.
Ja tego kota zabiję zaraz. Muszę oddać tego kota.
Ich hierarchia jest bardzo prosta.
On mnie strasznie denerwuje. Miauczy bez powodu.
Miękka ziemia obdarza życiem wszystkie istoty pod słońcem, ale otworzy się i pochłonie cię, jeśli zbliżysz się do niej za bardzo.
Ten kot naprawdę bez powodu, bo jeść to ma pod dostatkiem. Picie też, on po prostu bez powodu miauczy.
Skała, która prędzej pęknie niż się podda, wznosi się dumnie ku niebu, by pogrzebać pod sobą nieostrożnych. A mimo to jest przecież najlepszą ochroną przed falą przypływu.
No chyba brat trafi tego kota i załatwi sprawę, przynajmniej na jakieś parę minut albo sekund.
Iskra życia płonie w huczącym ogniu tego świata, a przecież ogień spala całe życie, pozostawiając po nim ledwie garstkę popiołu. Wszystkie żywioły mają moc tworzenia i niszczenia, ale tylko w wodzie, która stała się twarda jak skała, wszystko stanie się słupem soli, na którym życie jest niemożliwe.
Aha, ciężko się domyślić, dla większości z was trzeba mieć duże I Q, żeby się domyślić po tych słowach, który ze smoków jest najpotężniejszy. Ja akurat się domyśliłem i znam to na pamięć: lodowy. Skała, która się stała, woda, która stała się twarda jak skała. Na myśl przychodzi tylko jedno, lód, to były epitety różne i tak dalej. Nie tak łatwo się tego domyślić dla każdego.
Jak mogę pokonać twego pana?
Na szczęście polski mi dobrze idzie, za rok matura to mnie polskiego na pewno zdam, gorzej angielski i matma, ale to szczegół.
Mój pan jest wszechpotężny i niemal niezwyciężony. Gdybyś okazał się wystarczająco głupi, by stawić mu czoła, czeka cię długa, powolna śmierć w okrutnych męczarniach.
Jasne.
Nie pierwszy raz słyszę coś takiego. Niemal niezwyciężony, a więc można go pokonać. Mów więc, co muszę uczynić?
Aby stawić mu czoła, musisz posiadać rzeczy, których on nigdy nie pozwoli ci zdobyć.
Co dokładnie?
Musisz posiąść najwspanialszą zbroję, jaką widział ten świat, i założyć ją do ostatniego starcia. Potrzebujesz miecza pobłogosławionego przez twojego Boga. Ale najtrudniejszym do spełnienia warunkiem jest znalezienie pięciu towarzyszy gotowych pójść za tobą na pewną śmierć. Dopiero wtedy możesz stawić czoła mojemu panu.
Ale to akurat nie jest trudne, towarzyszy mamy, przyjaciół wiadomo jakich.
Dość gadania. Oko straciło swą ochronną moc.
Dobra, to tu można pominąć, miecz też mamy, ten jest chyba łatwiejszy nawet od ognistego. Chociaż teraz jest sto procent kryta, nie ma, że nie wejdzie po prostu, musi wejść i tyle. Odpychamy. No może jest trudniejszy. I wcale tak łatwo. No, jak zepsuję zapis sobie, to się wkurzę.
Ja już nie mam domu. Wiem, jak robić. Nie, nie. Nie musiałaś nic mówić, to prawda. Ty nic nie straciła.
Chyba ognisty był silniejszy, tak.
Wiesz, masz więcej szczęścia niż
No dobrze, spotkamy się przy ładowaniu oka i nosa, a następnie przy lodowym smoku, tam już pokażę wam pełną drogę, chociaż może skrócić filmik, no ale cóż.
Masz mamę i tatę, na których bardzo cię kochają. To dlaczego zmuszają mnie do tej głupiej wycieczki po oceanie?
A tymczasem ja w przerwie między nagrywaniem sobie zabiorę skarb tego smoka. Okej, ładujemy oko i nosa i spotkamy się w pobliżu lodowego smoka na samym początku.
Wiem, że gdzieś tu zostawiłam tę butelkę. Gdzie się podziała?
Ale tam gdzie będzie łatwo, zobaczycie sami zresztą.
Na mnie nie patrz, okej. Musimy porozmawiać.
I dobra, tak jak mówiłem, jesteśmy na miejscu, a tutaj mała niespodzianka.
No i właśnie zrobiła się moja mama sama.
Może na wszelki wypadek jeszcze właśnie. Nie będzie łatwo, bo te golemy mogą nas zamrozić, co nie jest zbyt przyjemne.
Daj spokój spokoju. Okej, zostawiam, ale muszę cię prosić o przysługę. Też mam dużo dla ciebie przyjaciół.
Chyba że właśnie podejdziemy w miarę szybko. Jakby nas zamroziły, by się to niezbyt fajnie skończyło.
Woda. Wyprowadzili się tam.
Ład, skąd ten goblin się tu wziął?
Jak dotrzesz do rafy, wyrzuć proszę ten słoik za burtę.
Niczego tu nie znajdę.
Co? Co to jest? Muszelka mojej przyjaciółki.
Też tu nie będę wszystkiego czyścił, tylko tak połowicznie.
Co się stanie? Coś wspaniałego.
No trzy to niedobrze, mogą nas zabić.
Myślę, że magia.
Chyba że się uda jakoś odciągnąć.
Dobra, tak to Nie wierzę w magię. Nie ma czegoś takiego.
Albo i nie, ale zanim trzeci dobiegnie, jednego można już posiekać na drobne kawałeczki, albo i dwóch.
Nie chcę twojej głupiej muszelki.
Okej. To było mniej więcej to w tym skarbie parę woreczków z pięćdziesiąt sztuk złota, tych mieszków i sto sztuk złota. No dużo się tam nie wzbogaciliśmy. Są jeszcze golemy porozstawiane i jaszczuroczłeki poukrywane, ale nie chce mi się jakoś tego przy was wybijać, żeby nie przy... Oho! Dobrze, że nie poszliśmy kawałek dalej, bo tam było spore niebezpieczeństwo.
To jak teraz wierzysz w magię?
Cztery to nie wiem, czy byśmy dali radę, ale chyba raczej nie.
Tak się mam kuzynką.
Że jest sto procent kryta, a najgorsze jest to, że nie można wbić siły, a nie chce mi się aż do Khorinis zapierdzielać.
Daleko pływasz? Potrafię płynąć tylko na spacerze. A pływałaś kiedyś po Pacyfiku?
Przed wybiciem smoków.
Nie, tylko widziałam.
A ten skąd się tam wziął? A zresztą...
Mówiłem, że moi przyjaciele.
Zresztą nieważne.
Oni też są syrenami?
Dobra, przyda tutaj się zapis, to naprawdę nam się przyda.
A dużo ich jest? Hmm, ponad dwa w mojej łapie widziałem.
No i idziemy dalej.
Też jak wszystkie widziałem.
Nas tak łatwo nie da się pokonać.
Prędzej tutaj. Nie wierzę. Mogę im to dać?
Będę wdzięczna.
Tych mobów jest sporo.
Ale jak on to zrobi?
No i mała niespodzianka znowu.
Musisz poczekać, aż wypłyniecie na środek daleko od lądu.
Też widzicie spore zmiany oczywiście w tym Worldzie. Każdy, kto grał w Gothica dwójkę, je zna.
Podczas kręgu rzuć mieczęta jak najdalej od łodzi.
To już nie to samo miejsce, w którym można było zamieszkać, które było zamieszkałe w Gothicu jedynce, Nowy Obóz. O nie. To już zupełnie inne miejsce, zniszczone lodowe pustkowie. Zniszczony budynek. Tam w środku nic nie ma.
A teraz uciekaj, bo twoi rodzice.
Tylko są tekstury. Chociaż poprawkę łatwo można sobie zrobić, ja miałem właściwie poprawkę gotową.
Nie zawiodę cię.
Gdzie w środku był budynek, tylko dostać się nie można było. A zresztą też można było przez dach. Tak powinno właściwie być. Żeby nie wziąć tego gówna za dużo, bo to się źle skończy, jak wiecie. No jak krytem nam pierdoli, to jest gorzej. Zakładamy oko. Nie wiem, czemu wcześniej tego nie założyłem, się spieszyłem z tym. Tak, straciłem dużo czasu. Nie nagrywania, ale ogólnie napisanie na G G, ale nie, nie żałuję tego oczywiście.
Majra! Samo porę. Znalazłem masę rzeczy o tym symbolu.
Okej.
To trójząb.
Chciałam o tym z tobą pogadać. Jakoś coś
To znaczy?
Tylko wróci.
To już wiem. I to bardzo.
Może lepiej nie kręcaj się tym tematem.
O kurwa.
O co?
Tak, nie należy w ogóle dotykać.
Dlaczego?
No.
Nie mamy zielonego pojęcia, co to było.
No, jeszcze nie, ale spójrz.
To już dużo ich nie zostało.
Setki tysięcy stron. Mitologia, historia.
Tylko znalazłaś.
Jaka mowa.
Skąd wiesz, że mówimy?
Mhm, możemy teraz zapisać.
Mówię mu.
I to najtrudniejszy smok jest.
Pokaż mi.
I wcale nie żartuję, to jest najpotężniejszy ze smoków. A jeszcze tego bydlaka ubijemy.
Tu jest. Tak!
O, i level.
Jest!
pięćdziesiąt P N-ów? Aż to wkurwia, że nie można nim zrobić żadnego użytku.
Więcej tego nie proszę. Przepraszam.
Dlaczego zakłócasz mój odpoczynek?
Zdecydowaliśmy tak, że jeśli naprawdę nie chcesz jechać, to
Czy mam się zakopać jeszcze głębiej, byście mnie wreszcie zostawili w spokoju?
Wiesz, mama ma rację. Strasznie by się tam nudził. Mimo ojciec zmuszać go było można.
Zaprawdę jesteście niezwykłymi istotami. Nieważne, ile razy przetoczy się przez was lodowaty wicher śmierci, zawsze znajdzie się jeden, który powstanie z popiołów, myśląc, że sądzone mu być bohaterem.
Nie, nie, żartuję. Na pewno.
Ale to się wkrótce zmieni.
Zaczynajmy, zanim zrobi się ciemno.
Osobiście dopilnuję, by tym razem żaden z was nie powstał.
A co tam masz? Nic takiego.
Milcz! Na moc świętego oka, które powierzono w moje ręce, zaklinam cię. Odpowiedz na moje pytania.
<laughs> Pytaj więc. Twoja wiedza i tak na nic ci się nie zda.
No, ten chociaż miał jakiś inny tekst.
Nie dar mordy.
Kim jesteś?
Jestem Finkrek, pan lodu i śniegu, strażnik spotkania i ten, który zakończy twój nędzny żywot.
Jasne.
Któremu Bogu służysz? Jakież to przeklęte bóstwo pozwala, by tak odrażające istoty jak ty chodziły po naszym świecie?
Próżno się trudzisz, próbując ogarnąć znaczenie naszego spotkania, mały bohaterze. Beliar nie tylko pozwolił na nasze przybycie, on kazał nam tutaj przybyć.
Nic się martwiłam, kiedy wrócisz do domu.
Wsłuchani w jego święte słowa nie spoczniemy, póki nie spełni się jego wola.
Jedna noc bracia i pół Dlatego
No bo ja was nie zajebię.
No oczywiście.
Gdzie znajdę twego pana?
Tylko nie myślcie sobie, że za wami tęskniłam.
Jego skarbiec znajduje się w kamiennym dworze Irdorath.
Ja zabrałam ci
Tam go szukaj. Póki nie uda mu się przywrócić właściwego porządku świata, będzie tam spoczywał, pogrążony w zadumie.
Inaczej? Dlaczego? Dałam komuś komuś. Coś czuję, że jednak tam.
Daruj sobie szczegóły. Powiedz mi lepiej, gdzie się znajduje ten dwór Irdorath.
Serio? Dziękuję, Lucy.
Ha, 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 ha!
Może nie będę mogła
Rozczarowałeś mnie, człowieczku. Przezwyciężyłeś tyle przeciwności i pokonałeś niemal wszystkich z nas, a teraz ośmieszasz się własną niewiedzą.
Knowing that soon I'll be folded my place as we share forever, we're both together.
Jeśli nazwa Irdorath nic ci nie mówi, lepiej udaj się do swoich magów i poproś, by pozwolili ci sobie usługiwać.
Facing so much every day.
Bo najwyraźniej nie jesteś jeszcze gotów by dźwigać brzemię prawdziwej wiedzy.
I'm closer right now, but still so far away. But I won't
No magowie to klucz do
Władza oka.
surrender, 'cause I remember.
informacji o dworze Irdorath wam powiem. Chodzi o tą księgę od Xardasa.
Shine your light on
No ten jest rzeczywiście gorszy. Najgorszy. Tak jak mówił tamten smok, chociaż tam były epitety, metafory i tak dalej, czyli przenośnie i porównania. To oczywiście miał rację, który z smoków jest najpotężniejszy. No nie.
Wersja polska Estrella Jaworska.
Nie było jeszcze jego H P widać przez chwilę.
Reżyseria Dialogi Anna Niewierska.
No wiadomo, co wtedy, że nie możemy bić.
Wersji polskiej udział wzięli Weronika Rajewska, Agata Izabela Markiewicz, Maciej Kosmala, Sebastian Machalski, Marta Roberska, Agnieszka Pawełkiewicz, Aleksandra Komorowska, Izabela.
<laughs> Jak ten smok się chyba zbugował. To już prawie koniec. To będzie nie przedostatni, bo jeszcze będą dwa. Boss i jeden ognisty. Ale to na dworze Irdorath. Dobra, nie ma co się bawić. No i dobra, spotykamy się przy... właściwie w zamku w Górniczej Dolinie. Trzeba oddać raport dla kapitana Garonda. Przy okazji zebrać golda. Trochę. No, ja oczywiście tutaj przeszukam skarb, ale to już bez was. A jak mówiłem, spotykamy się w zamku. No dobrze, jak mówiłem, jesteśmy w zamku. Idziemy do kapitana Garonda. Poboczne questy tutaj pomijam sobie.
Nie chce mi się tego robić, chcę tą serię skończyć szybko.
Wiedziałem, że pojawią się problemy.
I przy okazji ci, ci z was, którzy nie grali w tą grę, nie stracą smaczków z tej gry. Poboczne questy są naprawdę, niektóre są ciekawe i warto je robić.
Powinien był wiedzieć lepiej.
No ale cóż.
To przecież oczywiste.
Wróciłem.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Przecież widzę. Gdzie są posiłki?
Lord Hagen przybędzie, gdy tylko będzie mógł. Wiele się wydarzyło.
To się nigdy nie zmieni.
Nie obchodzi mnie to. Potrzebuję żołnierzy. Orków jest coraz więcej.
Nie może dalej być.
Długo tu nie wytrzymamy. Moi ludzie są wyczerpani.
On myśli, że to takie łatwe.
Kończą się nam zapasy.
Przybyło paru ochotników.
Naprawdę tak myślisz?
Masz na myśli tych łowców smoków na zewnątrz?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Mogą nam pomóc, ale to i tak nie wystarczy. Jeśli Hagen nie przyśle mi wkrótce ludzi, wątpię, byśmy wypełnili zadanie.
W końcu to była jego decyzja.
Mam wiadomości dotyczące smoków.
No sporo expa.
Mów.
Zabiłem smoka z bagien na wschód stąd.
Widzi i słyszy się to i owo.
Smok z fortecy na południu już nie żyje. Ognisty smok z wulkanu na południu już nikogo nie zaatakuje.
Ja bym tego nie zrobił.
Udałem się na zachód i rozprawiłem się z lodowym smokiem.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To dobra wiadomość.
Żal, biedaka.
Masz tu trochę pieniędzy na lepszy ekwipunek.
Nie można na to polegać.
No, aż tak dużo tego złota nie było, ale przydatne.
Wszystkie smoki nie żyją.
Nie chcę o tym słuchać.
Wszystkie? A więc zło zostało ostatecznie pokonane?
Trzymam się od tego z daleka.
Niestety nie. Pozostał jeszcze ich przywódca.
Naprawdę tak myślisz?
Ale czy to nie smoki dowodziły orkami?
Tak, to prawda, ale one też mają swojego władcę.
W końcu to była jego decyzja.
Jego również musimy zgładzić.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Ale ja nie mogę się stąd ruszyć. Muszę pilnować rudy, a dookoła kręcą się jeszcze ci przeklęci orkowie.
W końcu to była jego decyzja. Wszystko jest możliwe.
Będziesz musiał sam się tym zająć. Nie mogę ci pomóc.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Niech Innos macie w swojej opiece.
Dwudziesta pierwsza.
Dobra.
Co się komu mówi?
Jeżeli, na te, jeżeli chodzi o ten odcinek, to byłoby już wszystko.
Nikt nie chce tego słuchać.
W następnym będziemy zbierać rzeczy potrzebne do rozprawienia się z przywódcą smoków, ze smokiem ożywieńcem.
To przecież oczywiste. Sam tak mówił.
Ciekawostka to drugie wcielenie śniącego. No i mi się tak wydaje.
Wiedzieć wcześniej.
Zresztą sami zobaczycie w ostatnim odcinku tego Let's Playa.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.
Niektóre